Wszystkim. Odzywam się do Was już po porodzie. Jak widać, mój brzuch już jest troszkę pła- bardziej płaski <laughs> niż, niż ten tydzień temu. Franio ma już osiem dni. Jest słodziutkim małym ssakiem, cały czas chciałby ssać. Karmię piersią, <laughs> no, oczywiście, tak jak mówiłam w poprzednich filmikach, karmienie piersią jest najlepszym sposobem karmienia dzieci, ale nie jest tak różowo, jak myślałam. Myślałam, że będzie słodko, pięknie, że będziemy na siebie patrzeć i uwielbiać się karmić, a okazało się, że nie jest tak prosto. Franio umie się, umie ssać, ładnie ssie. Moje piersi mają mleko, mam mleko, leci ciurkiem, ale Franio się denerwuje, jak go przystawiam. Złości się, macha główką o w ten sposób. Otwiera dziobka, wypuszcza, wypuszcza pierś, znowu łapie i tak kilka minut, dopóki, dopóki nie złapie tej piersi, nie przyssie się i już wtedy ładnie mu idzie. Ale problem jest jeszcze jeden. Lubi tylko jedną pierś, drugiej nie chce ssać. Ja próbuję go dostawiać, ale on nie za bardzo mu się podoba ta pierś. Dzisiaj była u mnie doradca laktacyjny, pokazał mi różne pozycje do karmienia. Ja już je znałam, ale ona mi pokazała, jakie dobrze, jakie dobrze robić, jakie do, jak dobrze przystawiać dziecko do piersi. Bardzo mi się podoba pozycja krzyżowa, czyli trzymam, trzymam ręką główkę dziecka. Ja może Wam pokażę w ten sposób. I jakby tutaj dziecko się, tutaj trzymam ręką jego główkę. I ta pozycja mi się bardzo podoba. Doradca laktacyjny też mi wytłumaczył dokładnie, jak powinna wyglądać pozycja należąco, jak dziecko dostawić należąco do piersi. Ona też dla mnie, to podobno jest najłatwiejsza pozycja, dla mnie ona nie jest w ogóle łatwa, a byłaby najwygodniejsza w nocy. Ja właśnie robię obiad, to znaczy obiady zazwyczaj robi mój mąż, który jest najkochańszym człowiekiem na świecie i bardzo mi pomaga w tym trudnym dla mnie okresie, bo oprócz tego, że to karmienie piersią nie jest takie proste, jak sobie wyobrażałam, to jeszcze przechodzę baby blues, cały czas płaczę, w sumie nie wiem nad czym, bo Franio jest najkochańszy na świecie, śpi sobie, no miał tam kilka razy takie fazy wielkiego płaczu, już sięgałam po smoczka, chociaż jestem póki co nastawiona na, żeby nie podawać mu tego smoczka, żeby nie zaburzać odruchu ssania, chociaż doradca laktacyjny dzisiaj mnie uspokoił, że Franio bardzo ładnie ssie, ma odpowiednio wykształcone wędzidełko, nie trzeba go podcinać, więc smoczek nie powinien zaburzyć mi tej laktacji, więc jak już będzie tragedia, będzie wielki ryk w nocy i nie będziemy mogli spać od kilku godzin, to damy mu tego smoczka. No i tak jak mówiłam, przechodzę baby blues, czyli jestem zmartwiona, zdenerwowana, Nie wiem, martwię się o Frania cały czas, cały czas mam go w głowie, nie wiem, czy, czy wszystko robimy dobrze, czy, jak to będzie. Martwię się o to, że jestem uwiązana w domu, że siedzę pod kołdrą w dresie do jedenastej i karmię, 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 nigdzie nie mogę wyjść. Orientuję się w tym, że jest coś takiego jak baby blues, jest to wyrzut hormonów, to znaczy w sumie zanik hormonów, które były w ciąży, ale duży wyrzut, wyrzut prolaktyny, czyli hormonu, który pozwala, <clears throat> który stymuluje laktację. No i to wszystko składa się na to, że mój nastrój jest taki, a nie inny, ale wiem, że to minie. Staram się normalnie żyć, wychodzę na dwór, wychodzę na spacery z Franiem, ale oprócz tego mój mąż mnie wysyła na kawę, do kawiarni, do parku, żebym odsapnęła. Dzisiaj byłam w szpitalu, to była wielka rozrywka. Trzy godziny poza domem. Oczywiście przed i po musiałam szybko nakarmić Frania. No i tak, no mam nadzieję, że to minie. Będziemy czekać i zobaczymy, jak to się wszystko będzie toczyć. No i jeszcze z takich wiadomości to miałam cesarkę, niestety bardzo chciałam rodzić naturalnie, ale niestety mi się nie udało. Przez dwanaście godzin wielkie skurcze w ogromnym bólu skończyły się tym, że nie było żadnego postępu porodu i musieliśmy robić cesarkę, co było dla mnie ogromnym wybawieniem, bo to mnie tak strasznie bolało, że nie mogłam wytrzymać. I tak jak ludzie mówią, że cesarka była dla nich traumatyczna, te, które, te które osoby, które chciały rodzić naturalnie, tak dla mnie cesarka była wybawieniem, ponieważ tak bardzo cierpiałam, tak bardzo się bałam o Frania, który okazało się, że był owinięty pępowiną i nie mógł przecisnąć się przez kanał, przez szyjkę macicy, dlatego nie było rozwarcia, że po prostu cesarka była dla mnie wielkim ratunkiem. Teraz przenosimy się do naszego salonu sypialnio pokoiku dziecięcego, aby pokazać Wam Frania.
Frania sobie słodziutko śpi, na szczęście, więc mama ma trochę wolnego, dlatego pomaga tacie i pomaga w obiedzie, co jest wielką rozrywką dzisiaj dla mnie, bo od ośmiu dni nic nie robię, tylko zajmuję się Franiem, więc robienie obiadu jest dla mnie super wielką rozrywką.
No i to dzisiaj wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.